Marzec i kwiecień to idealne miesiące, aby pozyskać sok z brzozy. Jednak zanim to zrobimy, musimy pamiętać o kilku bardzo ważnych elementach. Przede wszystkim, aby to było duże, może nie tyle, że duże, ale przede wszystkim dojrzałe drzewo, czyli takie, które ma w pniu około dwudziestu do czterdziestu centymetrów średnicy. Kolejny bardzo ważny aspekt, będę Wam to zapewne dzisiaj przypominał wielokrotnie, to obserwacja przyrody. Kiedyś była taka zasada, że jeżeli podnosiła się temperatura z minusa już bezpośrednio na plus, to po kilku dniach, po tygodniu, kiedy ta temperatura była w granicach dziesięciu stopni, już można było taki sok z brzozy pozyskiwać. Na chwilę obecną ta wiosna, a właściwie ta zima, niewiele się od siebie różnią, przez co patrzymy, wypatrujemy, co się dzieje z brzozą. Jeżeli ona zaczyna puszczać pierwsze pączki, to już jest to niestety ostatni moment, aby pozyskać tą zdrowotną substancję. Ale w tym wszystkim również musicie pamiętać o bardzo ważnej kwestii, znowu niestety e, prawnej. O ile pozyskiwanie soku z brzozy nie jest zabronione, o tyle zanim to zrobimy, pamiętajmy, aby spytać się właściciela lasu, w którym rośnie taka brzoza, czy tam ogródka działkowego, ale przede wszystkim właściciela terenu, czy możemy coś takiego zrobić. A my na chwilę obecną poszukajmy takiej idealnej brzozy, prawie że idealnej brzozy. Nie wiem, czy się uda, ale na pewno coś dzisiaj zbierzemy. Zapraszam. Jeżeli udało już nam się znaleźć w tym momencie odpowiednie drzewo i wiemy, że jest to ten moment, kiedy możemy pobrać ten sok z brzozy, fajnie jest wybrać takie miejsce, w które będziemy się wiercać, wkuwać, w taki sposób, aby ono było ustawione na południową stronę. Widzę w tym momencie, że jest około godziny jedenastej czterdzieści pięć, więc ta strona przez bardzo długi okres czasu będzie nasłoneczniona, co sprawi, że ten sok szybciej napełni mi butelkę. Kolejny bardzo ważny aspekt, typowo leniwy wręcz bym powiedział, jest związany z tym, że jeżeli znajdziemy taką brzozę, która jest lekko przechylona, ale oczywiście bardziej po tej stronie południowej do tyłu w taki sposób, żeby ułatwić skapywanie tego soku do środka, tym bardziej przyspieszy nam e, zbieranie. I ostatnia uwaga, zanim zajmiemy się już w tym momencie docelowo wiercaniem w tą brzozę. Oczywiście te nacięcia możemy wykonywać w różny sposób. Możemy się wiercać, możemy dziubać. Niektóre osoby używają wiertarek. Mnie się wydaje w tym momencie, a przede wszystkim moje doświadczenie tak mówi, że wystarczy mały nóż, lekki korkociąg, aby zrobić taką dziurkę na dwa trzy centymetry już na tym etapie. Pamiętajcie bardzo ważną rzecz. Jak ściągniecie ten sok, nie pozwólcie, żeby ta rana, bo to jest dla drzewa rana, żeby ona nie została w tym momencie zasklepiona. A zanim zaczniecie dziubać, zróbcie prostą, prostą rzecz.
Widzicie mniej więcej na jakiej wysokości poprzez przyłożenie butelki możecie nawiercić się w brzozę, żeby pobrać ten sok. No to co? Nie tracimy czasu, bierzemy się do roboty. Żeby zrobić dziurkę w takim drzewie, nie potrzebujemy nie wiadomo jakiego sprzętu. Jak już Wam mówiłem, starczy zwykły nożyk. Najpierw zbieramy sobie tą wstępną warstwę. Tutaj przyda nam się korkociąg, żeby troszkę ułatwić sobie życie. Jak sami widzicie, ten sok już zaczyna nam spływać. Kolejnym ważnym elementem jest zastosowanie tutaj sznurka. Chyba nie muszę Wam tłumaczyć po co. Musimy zabezpieczyć naszą butelkę w taki sposób, żeby nam gdzieś tam nie uciekła z jednej strony. Jak sami widzicie, jest ona pod lekkim kątem. Szybciutko oskrobowałem kawałeczek patyczka z takim małym rowkiem w środku. Nasz sok powoli kapie do środka. Pamiętajcie o tym, że jeżeli pobieracie tą moskołę z kilku drzew, aby zapamiętywać miejsca, w których to robicie, zaznaczajcie sobie na telefonach, na mapach, gdzie to braliście, żeby nie dochodziło do takich sytuacji, że zapomnicie o tym. To jest jeden bardzo ważny aspekt. A drugi bardzo ważny aspekt, o tym piszą bardzo często specjaliści, jest związany z tym, żeby zaślepiać te dziurki, bo tak jak ludzie się wykrwawiają, tak samo może się zadziać z tymi drzewami, a uważam w tym momencie, że to jest tak drogocenny dar, że nie ma sensu go marnować. Ja zresztą za chwilę tutaj jeszcze troszkę sobie obrobię podejście, żeby ten soczek szybciutko i bardzo sprawnie spływał mi do butelki, nie uciekając na boki. Nawet jeżeli w tym roku nie uda Wam się pozyskać soku z brzozy, to wydaje mi się, że warto zainteresować się tematem, aby w przyszłym roku zaplanować sobie czas, a przede wszystkim obserwować naturę, bo te zimy, no właściwie za bardzo tych zim w większości Polski nie ma. W taki sposób, aby wziąć rodzinę pod pachę w odpowiednim momencie, czasie i oczywiście za zgodą właściciela danego lasu pozyskać sok z brzozy, który jest naprawdę świetną witaminową bombą i czymś, co jest w stanie nas porządnie postawić na nogi po niby zimie, której nie ma, ale z drugiej stronie bardzo trudnej zimie, pełnej zarazków, wirusów i tym podobnego dziadostwa.